Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był dla gminy Niemodlin rokiem niełatwym. Cały czas borykaliśmy się i nadal borykamy się z utylizacją nielegalnego składowiska odpadów w Brzęczkowicach, co wymiernie negatywnie wpływa na budżet gminy. Niemniej, mimo tych problemów, możemy dzisiaj z satysfakcją powiedzieć, że połowa tego składowiska została już zutylizowana i pomimo tych wielu problemów, ogromnych problemów, udało nam się zrealizować szereg zadań, w tym także zadań inwestycyjnych. Wartość zadań inwestycyjnych przekracza kwotę dwudziestu milionów złotych. Najważniejszym jednak, y, zadaniem inwestycyjnym na terenie naszej gminy było oddanie do użytku nowo wybudowanej przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad obwodnicę Niemodlina. Y, to zadanie ewidentnie wpłynęło na poprawę nie tylko bezpieczeństwa, ale też jakości życia, y, naszych mieszkańców. Jakie zadania zrealizowała gmina w ramach swojego budżetu, a także w ramach środków pozyskanych z zewnątrz, pokazuje film, do obejrzenia którego serdecznie wszystkich zapraszam.
Szanowni Państwo, nie są to wszystkie zadania zrealizowane przez gminę Niemodlin. Nie sposób pokazać wszystkich przedsięwzięć, wszystkich aktywności, które miały miejsce na naszym terenie. Ale jest to dla mnie osobiście możliwość podziękowania wszystkim tym, którzy wspierali nas w ich realizacji, dzięki którym możliwa była realizacja tych wszystkich inwestycji, dzięki którym możliwe było pozytywne zamknięcie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dziękuję zatem kierownictwu Urzędu Miejskiego z moim zastępcą Aleksandrem Juszczykiem na czele. Dziękuję wszystkim pracownikom wydziałów Urzędu Miejskiego w Niemodlinie. Dziękuję kierownikom jednostek organizacyjnych, naszym sołtysom, państwu radnym. Dziękuję instytucjom pośredniczącym w zdobywaniu środków unijnych, wszystkim tym, którzy w jakikolwiek sposób pomogli i wsparli gminę w realizacji zadań. Życzę jednocześnie wszystkim Państwu zdrowia przede wszystkim i wszelkiej pomyślności na każdy dzień roku dwudziestego drugiego. Dziękuję pięknie.